Hej, cześć Skorpiony, tu Droga Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie miesięczne na listopad. Będzie to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Jak nie tym razem, to być może następnym. Pamiętajcie, że no, oczywistym jest to, że nie będzie to czytanie dla wszystkich. Dzisiaj pełnia. Macie czytanie w czasie pełni. Co prawda jeszcze jej nie ma, dopiero tak w całości będzie. Ale to ten dzień, także wiele będzie się dzisiaj wyjaśniało. Patrzcie w niebo. Będą wskazówki. Mamy tutaj pierwszą kartę z wyroczni, to jest wyrocznia szamańska, która będzie nadawała cały ton całemu czytaniu. Tak, ma wpływ na wszystkie sfery waszego życia. Będzie taką wskazówką, co być może musicie zmienić, co musicie zrobić, albo co zostanie wyjaśnione, bo podczas pełni wiele rzeczy się wyjaśnia, wiele rzeczy się naświetla, wiele rzeczy wychodzi, zostaje ujawnionych. Pokazuje się to, co do tej pory było być może skrywane, co było tajemnicą. Także wiele tajemnic właśnie się odkrywa. Wiele niejasności, wiele rzeczy, które trzeba naprawić, z którymi trzeba czasami walczyć, albo wiele prawd się ujawnia. Także patrzcie dzisiaj na księżyc, zerknijcie, pobierzcie trochę jego energii, to jest bardzo mocna, silna energia. I taka pełnia jest, ta pełnia akurat jest charakterystyczna, bo jest rzadka, a dlatego, że ostatni raz miała miejsce w 1944 roku i była przełomowa, dała przełomowe rzeczy nam, ponieważ w 1945 już było zakończenie wojny i rzeczywiście to był taki wielki przełom, ale przełom był we wszystkim. To nie tylko to, że się skończyła taka tragedia, ale także zmieniło się życie wszystkich ludzi, zmieniła się technologia, zmienił się świat, zmienili się ludzie, zmieniło się wszystko, zmieniła się mentalność, światopogląd i wszystko od tego czasu było zupełnie inne. I widzicie teraz, ja będę teraz trochę nosem pociągać, bo jestem przeziębiona, albo alergia to jest. Teraz też mamy taką pełnię i widzicie, że dzieje się bardzo dużo, bardzo dużo zamieszania, to nie tylko u nas, ale i na świecie. Może i w waszym życiu jest dużo zamieszania, dużo zmian, idą duże zmiany. Także zwróćcie na to uwagę, odnieście to też do siebie, zobaczcie, co u was musi w waszym życiu osobistym ulec zmianie, co zostanie ujawnione, naświetlone.
objawione czasem. No, odnosi się ta pełnia też do całego świata, także no, idzie coś dużego, coś nowego, inny świat, inna rzeczywistość i coś, co było wcześniej, już nie będzie nam służyło, bo już te utarte ścieżki są zbyt wytarte. Teraz będzie trzeba myśleć inaczej, nowymi sposobami, nowymi kategoriami. Będziemy budować świat inny, na innych zasadach. Co będzie, to co się jeszcze okaże, to dopiero wyjdzie, że tak powiem, w praniu. Dobrze, ja Wam przeczytam tę kartę. To jest koliber. To jest koliber, on jest odwrócony, więc jest tu coś do uleczenia, słuchajcie. Ja Wam przeczytam. Pomimo że kolibry są tak małe, są wspaniałymi wędrowcami podróżującymi na długie dystanse. Te małe stworzenie potrafi zaciekle bronić swojego domu. Koliber uczy nas delikatności dla siebie i ochrony własnej przestrzeni. Koliber zaprasza Cię do podjęcia epickiej wyprawy, ominięcia dawnego bólu i zranień, do nauczenia się ufania swojemu wewnętrznemu głosowi. Ta potężna istota przychodzi, aby nauczyć spokoju w ruchu i chaosie, zaufać wnętrzu i zapewnia Cię o najsłodszym nektarze dla Ciebie, który jest gotowy dla Ciebie. Brak działania w odpowiednim momencie może zepsuć Twoją podróż. Jeśli uważasz, że Twoje bezpieczeństwo, wygoda lub codzienne przetrwanie są ważniejsze od odkrywania nieznanego, będziesz musiał pracować znacznie ciężej, aby osiągnąć to, co jest Ci teraz oferowane za darmo. Więc zwróćcie uwagę, bo być może przychodzą do Was znaki, które mówią o tym, że coś Wam jest już pokazywane, a Wy do tego chcecie długą drogą iść, być może dając, znaczy za pomocą wielkich wyrzeczeń, co jest niepotrzebne, bo coś jest Wam oferowane już teraz, właśnie teraz, tylko musicie spojrzeć na coś inaczej, w inny sposób i dostrzec to, że coś do Was przychodzi i czasami trzeba ruszyć w to nieznane, ażeby zaryzykować i to, czego chcecie, otrzymacie. Tylko musicie podejść inaczej, inaczej spojrzeć i zaryzykować. Porzucić ten wygodny fotel, utarte ścieżki właśnie i wyruszyć w tą nową podróż, która może będzie pełna niespodzianek, czegoś nowego, czegoś nowych zwrotów akcji, niespodziewanych. Ale to będzie właśnie wartością i to będzie czymś, co będzie budowało wasze być może nowe życie, nowe sposoby postrzegania świata. Będziecie odkrywali coś, może siebie na nowo, siebie innych albo siebie takich, jakimi jesteście naprawdę. Więc zwróćcie szczególnie przy tej pełni Przy tej pełni zwróćcie uwagę na to, co wychodzi, co jest Wam przekazywane, jakie myśli przychodzą. Sny. Pełnia nie będzie tylko trwała jeden dzień. Ta energia jeszcze przez kilka dni będzie od dzisiaj, ona już jest wcześniej, kilka dni wcześniej, także ci, co bardziej wrażliwi na pewno to odczuwają. Ponieważ jesteście skorpionami, więc wszystko tak dogłębnie, szczególnie uczuciowo bierzecie do siebie, przetrawiacie, ale tak bardzo, bardzo, bardzo dogłębnie, więc wiele rzeczy uczuciowych być może będzie Was dotykało właśnie tak do głębi, do sedna, do tych ostatnich komórek. I wiele rzeczy będzie też się pokazywało. Ok, słuchajcie, zobaczymy, co tam tarot ma do powiedzenia. Co za Wami? Co za Wami? Dla niektórych już to jest za Wami, dla innych może się właśnie dzieje. To jest rycerz mieczy, słuchajcie. Ja tak będę pokazywała. Rycerz mieczy to jest determinacja, to jest dążenie do celu, to jest idea, za którą się walczy, za którą się, tak jak ten rycerz tutaj biegnie, to jest dążenie, walka o swoje ideały, o swoje perspektywy, ale tak bardzo z wielką determinacją, dążenie do celu za wszelką cenę. Chcę coś osiągnąć i będę to robić pomimo wszystko, pomimo wszelkich trudności, będę do tego dążyć, ale czasami to jest takie, że wyniszcza wszystko, nie patrzę na to, co jest po drodze dookoła mnie, biegnę przed siebie. W tradycyjnej talii jest to rycerz na koniu z mieczem i pędzi przed siebie, nie patrząc, co jest po drodze. Czasami możemy przy okazji kogoś zranić przez przypadek po prostu, dążąc, realizując swoje cele. Od Was ta energia już odchodzi. Być może u niektórych już odeszła, a u niektórych odchodzi właśnie. Wy w tym miesiącu, no tu jest wszystko takie mieczowe, same miecze, miecze, słuchajcie, to jest sprawiedliwość, to jest sprawiedliwość, czyli coś dużego. Będziecie w energii rozliczania, będziecie w energii przyglądania się, rozliczania, co nas łączy, co nas dzieli, prawdy, jasności, szczerości, widzenia jasno swojej drogi. To jest też rozliczenia z instytucjami. Jeżeli macie tam jakieś instytucjonalne sprawy do załatwienia, to będziecie w takiej energii właśnie załatwiania, ale żeby wszystko było jasne, wyraźne, szczere, prawdą. Chcecie mieć pewność, to jest też pewność i jasność wizji. Jasność wizji Właśnie, rozliczenia. Dużo, dużo takiego jasnego, konstruktywnego myślenia, przeglądania i chęć uzyskania prawdziwych odpowiedzi, chęć prawdy, chęć jasności. Także z jednej strony ta determinacja, ta walka odchodzi od Was, ale wchodzi ta szczerość, ta prawda, ta jasność, jasność wizji, to spojrzenie takie bardzo racjonalne, bardzo logiczne. Okej. Teraz co będziecie, nad czym raczej będziecie się skupiać, jaki będzie Wasz obszar skupienia, nad czym będziecie pracować, jest świat w listopadzie. Świat to jest otwieranie się, to jest duży cykl, to jest zamykanie się jednego cyklu i otwieranie się nowego. To jest karta 21, więc karta końcowa, ale zarazem jest kartą początku czegoś nowego. Za chwilę jest głupiec, karta 0 i ruszacie w nową podróż. Zaczynacie coś nowego, więc świat się dla Was otwiera. Tu są nowe perspektywy, rodzicie się na nowo, macie nowe pomysły, nowe koncepcje, być może nowe sposoby zarabiania. To jest odnalezienie się w danym miejscu, w danej rzeczywistości, znalezienie swojego celu w życiu, swojego miejsca w życiu, nowe perspektywy. To są też narodziny dla niektórych, więc dla pewnej grupy osób będzie może się rodziło coś, albo dziecko, albo coś, czyli projekt być może jakiś, może jakaś sprawa, może jakiś interes, jakiś kierunek działania. Także coś takiego może się pojawić, ale tu jest zamykanie dużego cyklu i rozpoczynanie nowego. Więc przyjmijcie to, co do Was przychodzi, to nowe i zaryzykujcie. Tu wchodzicie w coś, w jakąś nową sferę, w coś nowego, w nową rzeczywistość, w nowy właśnie cykl, nową drogę życiową. Coś pięknego, to jest satysfakcja, to jest sukces, to jest zadowolenie, szczęście i radość. Także coś pięknego tu się rodzi i bardzo duży cykl się zamyka u Was jakiś, który być może trwał wiele, wiele, wiele lat i teraz się kończy. Teraz przychodzi to nowe. Okej. Potencjał tego miesiąca, listopada, to jest śmierć. To jest transformacja, to są zakończenia. Coś będzie się kończyło i musicie się pożegnać z tym starym, z tym, co było i już nie wróci. I będziecie rozliczać się, tak jak tu w tej wcześniej karcie tej sprawiedliwości, co nas łączy, co nas dzieli. Pewne rzeczy będą się zakańczać, inne będą transformować, bo śmierć to jest też transformacja.
Śmierć to jest transformacja, to jest znak, że stare struktury, nasze sposoby myślenia, nasze schematy muszą umrzeć, ażeby mogło się narodzić coś nowego. I wy, tak jak byliście proszeni w karcie tej przewodniej, tego kolibra, będziecie musieli zaryzykować, wejść w coś nowego, ażeby coś innego mogło się urodzić. Więc tu jest ryzyko. Umierają stare struktury, umiera, niszy, ulegają rozpadowi wszystkie sposoby myślenia, może stare przyjaźnie, stare znajomości, stare prace, może niekiedy niektórzy będą odchodzić z jakichś firm, które w pracy, które Wam nie służą. Bo tu się pojawia światło, tu jest ta nadzieja, tu jest ta gwiazda, tu jest ten rozwój, tu jest to coś nowego, co przyniesie Wam radość i zadowolenie, co przyniesie Wam satysfakcję. Coś, co będzie Was spełniać, ale Wy musicie się narodzić na nowo, musi przyjść ta śmierć, która nie jest de facto, ja bardzo lubię tą kartę, bo to jest transformacja, to jest oznaka, że przychodzi coś nowego. Musi przyjść to ponowne narodzenie i u Was to przychodzi, zobaczcie, tu jest cykl, zamyka się duży cykl, 21 karta, zamyka się jeden cykl i rodzi się coś nowego, ale żeby ten cykl mógł się zamknąć, bo to jest to, nad czym będziecie się skupiać, nad czym będziecie pracować, więc nad zamknięciem tego cyklu i żeby mógł się otworzyć nowy, a jest szansa, bo jest potencjał wtedy, kiedy wy wypalicie to wszystko, co było stare, co było coś, co już Wam nie służyło, co już nie było dla Was, więc mówię, no mogą to być stare sposoby myślenia, stare sposoby działania, coś, co już nie będzie się już w tej rzeczywistości sprawdzało. Musicie myśleć inaczej, na nowe sposoby, patrzeć inaczej na świat, odkrywać wszystko na nowo, odkrywać siebie na nowo też. Także pewne rzeczy tu będą się kończyły, a zaczynał będzie się otwierał nowy, nieznany, być może nieznany świat. Ok, w zagrożeniach macie dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy, no w zagrożeniach, no normalnie to jest wręcz to jest zakończenie jakiejś ciężkiej sytuacji. Zakończenie takiego przybicia, takiej depresji, takich stanów ciężkich. Natomiast u Was wypada to w zagrożeniu, więc chyba jeszcze nie macie czegoś tutaj kończyć. Jeszcze nie jest czas, jakby Wam było powiedziane. Najpierw musicie oczyścić te stare sposoby myślenia, stare struktury, rozliczyć się, tak jak będziecie w tej energii do końca, rozliczyć się z przeszłością, pożegnać ją, wypalić to, co było stare i wtedy prawdopodobnie wejść w ten nowy cykl, nowy sposób działania, nowy sposób myślenia, żeby jakby tak z czystą kartą rodzić się na nowo, żeby z czystą kartą, już bez tych starych naleciałości, starych myśli, starych, nieużytecznych już sposobów działania, starych znajomości, cokolwiek, co Wam nie służy, ale jeszcze musicie prawdopodobnie chwilę poczekać. I lub dla niektórych nie działać też w taki sposób, jakbyście to zrobili normalnie, tradycyjnie, tak jak się to robi od lat, do czego jesteście przyzwyczajeni. Być może trzeba poszukać innego sposobu, bo tak jakbyście chcieli to zakończyć, nie będzie być może to dobre. Co jest, aczkolwiek tu przychodzi zakończenie, to jest dużo macie bardzo dużo wielkich arkan, więc coś dużego u Was zachodzi. Naprawdę jakiś wielki cykl się zamyka, a zamyka się teraz wiele dużych cyklów, szczególnie karmicznych. Także u Was również może się coś wielkiego zamykać i kończycie z jakimś olbrzymim, dużym cyklem, który będzie zamknięty i Wy będziecie tworzyć zupełnie nową przyszłość, zupełnie nową rzeczywistość. A co tu macie? W podsumowaniu jest mag. W podsumowaniu w wyniku jest mag. Mag to jest lider i to jest jedynka, słuchajcie. Po zerze jest jedynka, czyli po głupcu jest ten mag, jest jedynka. Zaczynacie nowe życie, kreujecie, jesteście liderem. Jesteście osobą, która tworzy swoją własną rzeczywistość, która ma siłę, ma moc, jest medialna. To jest Merkury, czyli komunikacja. Świetnie będziecie się komunikować. Będziecie mogli tworzyć coś za pomocą tych atrybutów, które już posiadacie. Macie talenty, twórzcie. Macie różne zdolności, być może właśnie mediacyjne, do pisania, do mówienia, do występowania w telewizji przed kamerą, czymkolwiek. Macie dar mediacji, przewodzenia innym ludziom, może będziecie liderami w pracy, nie wiem, może w polityce. Teraz tak na bieżąco po prostu wymyślam, ale tego jest mnóstwo. Ile ludzi, tyle możliwości, ile ludzi, tyle talentów. Więc może to być na różnych polach waszego życia, się ujawniać, bycie tym liderem, to jest branie życia w swoje ręce i właśnie kreowanie tak, jak ja bym chciał. Już nie tak, jak komuś się podobało, tylko tak, jak ja bym chciał, jak bym chciała. Pamiętajcie, że role trzeba zamieniać, bo nie zawsze będzie to odpowiadać, zarówno są tu panowie, jak i panie. <laughs> Także to już musicie sami sobie dopasowywać. Jest tu wielka siła. Mag ma wielką siłę tworzenia i mag jest niezależny. Mag jest osobą, która wie, czego chce, ma tą świadomość, jest pewny siebie i wie, co robi. Także bardzo silne podsumowanie, bardzo silna energia. Dużo dla Was się dzieje.
Zobaczymy zatem jeszcze, co jest w podstawie. Co jest w podstawie? Ja muszę jedną ręką tutaj trzymać kamerę, bo dzisiaj mam takie warunki bojowe trochę. Aczkolwiek już Wam to wszystko będę pokazywać. W podstawie jest kochankowie, jest słońce. Zobaczcie, jak mi tu się światło odbija. I księżyc. Jest słońce i księżyc, jest opozycja. Jest męska i żeńska siła. Słuchajcie, to jest tak jak w tej pełni, ponieważ z jednej strony będzie się ujawniało to, co męskie, a z drugiej strony to, co żeńskie. Jest tutaj miłość, tu jest, może być romans, może to być związek, to jest dokonywanie wyboru, podejmowanie decyzji. Podejmowanie decyzji być może o szczęśliwym związku, o radości, o porozumieniu. Tu jest radość, satysfakcja i szczęście, ale jeszcze coś musi tu wyjść przy tym księżycu. Musi coś tu jeszcze wyjść, musi być rozliczenie z czymś starym. Coś, co jest skrywane u Was w podświadomości, z czym musicie się rozstać. To są Wasze lęki. Księżyc jest takim zaproszeniem do otwarcia Waszej puszki Pandory, czyli wszystkich lęków, strachów, uzależnień i przerobienia tego, bo jak przerobicie ten księżyc, to jest karta brama, wchodzicie na wyższy poziom, na wyższy etap rozwoju i Wy, jak widzę tutaj, Wy będziecie żegnać się z jakąś przeszłością, będziecie się rozliczać z tą przeszłością. I tu jest zakończenie, bo Wy wchodzicie na nowy etap. Te karty pokazują to, co jest w tle. Czyli to, co się dzieje, a tego nie widzimy, co nie jest nam objawiane, tego być może przeczuwamy, że coś tam może być, ale nie wiemy o tym. Dlatego może tu jakaś miłość się szykować, jakiś też romans dla niektórych, ale tu jest szczęście, tu jest chwała, tu jest radość, spełnienie i to jest takie poszanowanie, wzajemny szacunek do siebie, do drugiej osoby. To jest współpraca, ale trzeba będzie tutaj współpraca też księżyca ze słońcem, czyli strony męskiej ze stroną żeńską. Bardzo, bardzo mocne. Księżyc jest intuicją, więc trzeba będzie posługiwać się intuicją, poruszać się w tym nowym świecie, w nowej rzeczywistości za pomocą właśnie intuicji, bo logika nie będzie się do końca spełniała w tym nowym świecie, w tej nowej waszej sytuacji, bo to będzie coś zupełnie nowego, z czym nie mieliście być może jeszcze styczności, nie mieliście doświadczenia, nie macie doświadczenia w tym. A jest tutaj jakaś płomienna miłość, płomienny być może związek, dla niektórych bynajmniej w tle coś takiego się pokazuje. Ok, słuchajcie, mam dla Was jeszcze jedną kartę. Jest to karta Jastrzębia. I kartę Jastrzębia Wam też przeczytam.
I mówi Wam, niech duch będzie Twoim przewodnikiem. Lecąc wysoko, jastrząb widzi zarówno duży obraz, jak i drobne szczegóły. Obserwuje deszcz, staw oraz chmurę i niczego nie przeoczy. Zwracaj baczną uwagę na komunikaty. Słuchaj swojej intuicji, miej oczy szeroko otwarte na synchronizację. Znaczące zbiegi okoliczności. Zwracajcie uwagę na to, jeżeli powtarzają się te same liczby, te same słowa, gdziekolwiek je usłyszycie, czy w radiu, czy na ulicy, te same zwroty, zwierzęta, które do Was przychodzą, ciągle te same. Także zwróćcie uwagę, bo mogą to być przesłania. Przesłania, które do Was przychodzą i to są Wasi przewodnicy, którzy chcą Was poprowadzić w to nowe, przeprowadzić bezpiecznie. Więc zwracajcie uwagę, potem możecie sprawdzać, co oznacza ta liczba, a ta liczba, ten zwierzak, a ten zwierzak. Jest tego mnóstwo w internecie, więc możecie sobie sprawdzić, ale to jest ważne, jeżeli przychodzą znaki, trzeba je rozpracowywać, odbierać i korzystać z tej nauki, które niosą. Pamiętajcie, jeżeli będziecie tu coś zakańczać, to co było stare, mówiłam, że odchodzi, ale pamiętajcie, że trzeba będzie czerpać naukę z tego, co było. To nie jest tak, że ta przeszłość kompletnie znika i już nam jest niepotrzebna. To jest, świat się zmienia, ale naukę trzeba czerpać z przeszłości. Taka jest zasada po prostu. I korzystać z tego, co było, co wiecie, uznać to za lekcję, za naukę i iść do przodu. I żeby nie popadać w pewne sytuacje po raz drugi, jeżeli Wam coś szkodziło, starać się tego unikać i rozwiązywać może w inny sposób pewne problemy, a nie w taki jak dotychczas. Okej, to chyba już wszystko. Postaram się jeszcze dzisiaj zrobić czytanie na pełnię dla wszystkich znaków, ale to będzie pod wieczór zapewne. Mam nadzieję, że się wyrobię, bo obiecałam wszystkim, ale mam tyle na głowie, że będę naprawdę dziko szaleńczo dzisiaj działać. <laughs> Pozdrawiam Was, kochane skorpiony, buziaki i papa.